Gin, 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 gin. Fuck, chyba ja zginę, fuck, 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 gin. Gin, beboku, fuck, fuck, fuck. Siemano, z tej strony Blow i dzisiaj będę wiele, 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 wiele razy ginął i pewnie zastanawiacie się, Blowku, dlaczego będziesz wiele razy ginął? A już tłumaczę, HackerNet, czyli chyba jeden z moich widzów zaproponował mi wyzwanie o nazwie Death Challenge. Death Challenge, czyli muszę zabić się przez spadek z wysokości, utonięcie, zabicie przez mobka, spalenie i dowolna inna śmierć. I mamy na to wszystko czas z piętnastu minut, więc jest ok. I trzeba łapkować, żeby wi-, żebym widział. Ogólnie co do tego łapkowania, żebym widział, to to jest dosyć spoczko, bo dzięki temu wiem, że jakiś, jakiś challenge wam się podoba, więc jeżeli macie jakieś wyzwanie, które wam się podoba, które chcesz, chcecie, żebym zrobił, po prostu dajcie kciuka w górę pod nim i wtedy będę bardziej to rozważał wyzwanie niż, niż bym nie rozważał, bo, my, bo wiem, że po prostu wam się to wyzwanie podoba. I tyle. Co do tego wyzwania, to jeszcze wcześniej było podobne wyzwanie zaproponowane przez Kr-, Krishover, dokładnie tak, tylko to wyzwanie było trudniejsze, bo trzeba było zostać zabitym jeszcze przez truciznę, na przykład pająka, czy utonąć w lawie, więc było trudniejsze i mieliśmy na to czas dwadzieścia minut. Ja wziąłem HackerNeta, ale tamten challenge też był jeszcze, też był spoczko, ale trudniejszy. I tyle. Dobra, y, tworzymy nowy świat. Ogólnie pod ostatnim challenge'em było bardzo, bardzo dużo wyzwań, tych ciekawych, slash, y, slash dziwnych, ale to wam wszystko zaraz powiem. Dobra, nazwa świata: śmiercionośne wyzwanie. Tak, nie ma to jak moja tutaj, y, moja tutaj wyobraźnia i i kreatywność w tworzeniu nazw świata. Dokładnie tak, tutaj ja akurat nie pobawimy się kreatywnością, nie będziemy jakiegoś seeda podawać, po prostu create new world, zobaczymy, co nam się stworzy i tyle. Zresztą chyba nieważne, co nam się stworzy, i tak uda nam się to zrobić i tyle. Dobrze, od czego zaczniemy? Oto jest pytanie. Może od tego zaczniemy, że będziemy szukać, yy, może po pierwsze odpalimy czas, co? Okej, nie zapominaj, Blowku, o tym. A więc tak, może najpierw tak myślę, żeby zacząć od tego, że z-, poczekajcie, piętnaście minut, czas, start. Okej, więc myślę o tym, że po prostu najpierw, e, poszukamy żelaza. Dokładnie tak, e, krzesiwa, stworzymy sobie zapalniczkę, żeby się zapalić, bo chyba z tym będzie najciężej, a później to już chyba z górki utonięcie, ok, spadek z wysokości też ok, ja nawet potrafię się zabić z dwóch bloków, więc też jest spoczko. Ten challenge chyba powinien się nazywać Blow Challenge, bo po prostu jest taki o śmierci, a ja potrafię w Minecrafcie bardzo, bardzo często ginąć w takich mm, najłatwiejszych momentach, gdzie nie powinienem w ogóle zginąć. Ale dobra, y, jakby tu, jakby tu zacząć? To jest pytanie. Hmm, hmm, hmm. A może po prostu szybko najpierw utonięcie i tak dalej. Dobra, najpierw zrobimy utonięcie, więc teraz pierwszy sposób śmierci. W ogóle mm, gdzieś na jakiejś stacji Na stacji, na jakiejś stacji, nie benzynowej, ale jakiejś stacji telewizyjnej jest bardzo, bardzo fajny program. Nie wiem, czy go znacie, czy nie, ale wam o nim teraz opowiem, nawet jak nie będziecie chcieli. A mianowicie program polegający na tym, że pokazują tam ileś tam sposobów takich najgłupszych, w jaki sposób ludzie zginęli. Nie wiem, jak ten program się dokładnie nazywa, ale jest naprawdę ciekawy i czasami te sposoby, w które ludzie ginęli, to miałem takie naprawdę, można w taki sposób zginąć. Wow, naprawdę, to było dziwne. Dobrze, więc teraz będziemy spadać. Troszkę słabo, bo mi się to życie cały czas regeneruje, okej. Ogólnie już, o, jedno, jeden, jeden sposób zaliczyliśmy, więc odhaczamy. Okej, okej, dobra. Dobra, dobra. Pyk. Dobrze, jeszcze, e, jeszcze chyba dwa skoki. Tak, dwa skoki samobójcze. Jakbym tak naprawdę zeskoczył gdzieś z... Okej, nawet więcej niż dwa. Gdybym zeskoczył stamtąd, to byłoby lepiej, chyba tak wam powiem szczerze. Okej. Nice! Ja to potrafię. Dobra, już dwa sposoby zaliczone. Jeszcze mamy zabicie przez mopka, to spoczko, spalenie i dowolnej na śmierć, czyli... Czyli jak? Hmm. No dobra, czyli dowolna, czyli nie wiem, mogę na przykład tak samo zabić jeszcze raz się przez mopkę i tak dalej, spoko. Dobra, jeszcze raz musimy troszkę tego nazbierać drewna, bo tam mi zostało. Okej, okej, dobrze. Więc ruszamy w podróż i dzisiaj chciałem wam też zorganizować losowanko na Humble Bundle. Dokładnie tak, Humble Bundle już kiedyś mówiłem, co to jest dokładnie, ale wyjaśnię wam znowu, bo to było dosyć dawno temu, a myślę, że warto wyjaśnić. Humble Bundle to jest taka paczka z grami, które możemy kupić tak naprawdę już od jednego dolara, od kilku centów i tak dalej. Cena zależy tak naprawdę tylko i wyłącznie od nas. I to, co jest fajne w tym wszystkim, to to, że cała ta kasa idzie na jakieś tam fundacje charytatywne i tak dalej. I teraz jest Humble Bundle Origin, czyli po prostu związane z grami E A. Tak, yy, i to, co też jest fajne lub nie, dla niektórych fajne, że ta kasa nie idzie w ogóle w, dla E A. Tak czytałem i chyba tak jest, że po prostu nic z tej kasy nie idzie na E A. I ten, tego Humble Bundle naprawdę dużo już sztuk się sprzedało i nie dziwię się, bo w tym, w tej paczce jest Dead Space, Dead Space, Burnout Paradise, czyli dosyć fajna gra, Crysis dwa Maximum Edition, Mirror's Edge, Dead Space trzy, Medal of Honor Battlefield trzy i The Sims trzy, więc takie miodne gry chyba się nigdy nie... Po co mi jeszcze trzeci ten crafting table? Nie zdarzają i chciałbym dla was takie losowanko zrobić na te wszystkie gry, bo, bo to chyba pięć dolarów kosztuje, czy ileś, zależnie kto ile daje. I mam nadzieję, że te gry wam się spodobają. Też napiszcie, czy chcecie takie, takie, Dobra, gravel by mi się też przydał. Czy chcecie takie losowanka? Bo to tak naprawdę nic wielkiego, a myślę, że ktoś może wygrać i sobie pograć. Więc takie, takie dwie, dwa Humble Bundle wylosuję spośród osób, które napiszą pod tym filmikiem komentarz i odpowiedzą później na pytanie konkursowe, ale to później, później. Mm, więc po prostu wystarczy teraz napisać komentarz i powodzenia wam życzę. I mam nadzieję, że uda wam się wygrać. Tak. I nie wybuchaj, nie wybuchaj, nie wybuchaj. Jeszcze tam jest jeden creeper. Okej, ogórku, ogórku. O, fuck! Nice. Dobra, nice. I teraz szukam węgla, żeby tutaj troszeczkę oświetlić, bo jest bardzo, bardzo ciemno. Żeby nie powiedzieć, że ciemno jak... Dobra, nie powiem tego, nie powiem tego, nie usłyszycie tego ode mnie. Dobra, zbieramy węgiel, więc myślę, że taki Humble Bundle jest spoczko. Bardzo fajna inicjatywa swoją drogą i to, co mi się podoba, to to, że y, twórcy Humble Bundle bardzo, bardzo szaleją z tym wszystkim. Szaleją w pozytywnym znaczeniu tego, o, gravel, słowa, z tego powodu, że coraz to lepsze gry dają. Dokładnie tak. Y, zaczynali od jakichś gier indie, czy typu Meat Boy i tak dalej, a kończą na in-, grach E A, czyli takich bardzo fajnych grach. No, myślę, że Battlefield trójka jest miodna. Simsy. W ogóle lubicie Simsy? Wiele osób... Ja powiem tak, Simsy jedynka, dwójka jest ok. Nie, jakoś tak nie przywiązałem się do Simsów trójki i lubię Simsy, tylko to, co mnie wkurza, wkurzało, to to, że bardzo wiele osób mówi, o, Simsy to jest dziewczęca gra i tak, nie wiem, dla mnie Simsy nie jest jakąś dziewczęcą grą, no kurde, gram sobie, sprawia mi to przyjemność, jest spoczko. Nie wiem, napiszcie, co wy na ten temat sądzicie. Moim zdaniem Simsy są sam raz, naprawdę, jest ok. Dobra, jeszcze sobie weźmiemy troszkę, o, troszkę kamienia. Yy, I mamy ten gravel, tylko nie mamy żelaza, więc nie mamy jak zrobić, nie mamy jak zrobić naszego, naszej zapalniczki, ale nie, mamy gravel. <laughs> Widzicie, jaki ja mam wzrok? Żartuję oczywiście. Dobra, więc zbieramy to żelazo i przepalamy szybko i będzie super. W ogóle bardzo szybko nam się chyba uda zrobić ten challenge. Ja wiem, że ja mam jeden sposób, żeby za-, żebyśmy zabi-, zabity przez mobka, ale kurde, chcę, chcę jeszcze najpierw się zapalić, tak. No, spadaj, wybuchu. Wow, widzicie? Tam był zombiak ze złotym hełmem. <laughs> W ogóle, kurde, co to, to co mnie wkurza bardzo, to to, że ostatnio w ogóle nie gram na Optifine. No i nie wkurza mnie to dlatego, bo mam jakieś spadki F P S-ów czy coś. Nie, nie mam tak. Po prostu wkurza mnie to, że często chc-, klikam ten kontrol, klikam, żeby tam przybliżyć. A tu, tadam, surprise blowku, nie masz Optifine'a, nie przybliżysz sobie. Dobra. Przepalamy deskami, tak, można i tak, dokładnie tak, o, dokładnie. Mhm. Więc tak sobie przepalimy. Okej, dobra, teraz robimy sobie... Ach, musiałem się pomylić, zawsze się mylę z tym, jak to się robi. Okej, więc teraz y, będziemy ginąć przez spalenie. Uwaga, uwaga. Ten moment musiał nadejść.
Mm, dobra, palimy się, palimy się, palimy się, palimy się, palimy się. Ciekawe, czy moje rzeczy się spaliły. Jestem ciekaw. Dobra, więc teraz jeszcze pójdziemy, pognamy do tego cave'u, żeby zabiły nas zombiaczki. I tak naprawdę już koniec naszego challenge'u. Jeszcze tylko trzeba zostać zabitym w dowolny sposób. Nie wiem, ja tak jakoś finezji nie mam. Może zostać, zostaniemy zabici przez wybuch. No, na przykład od T N T czy Creepera, tak jak w Creepover T V. Albo w lawie. O, spłonąć w lawie. Nie wiem. Kurczę, mamy trudny wybór, mamy dużo wyborów. Zobaczymy. Jakoś to ogarniemy, mam nadzieję. Dobra, ja zresztą jestem specem od śmierci w Minecrafcie, więc mi się uda. Nie ma problemu z tym. Naprawdę, wierzcie we mnie, bo od tego jestem specem. W ogóle mam nadzieję, że kolejny challenge będzie wygrany, bo jak w ogóle moja dziewczyna uznała, że ja bardzo, bardzo failowałem przez ostatnie odcinki tych challenge'ów, tylko ostatnio mi się jakoś udało zrobić. I teraz mam nadzieję, że zaskoczę was wszystkich i zobaczycie, że tak, udało mi się znowu zrobić. Albo śmierć od, od kaktusa. O, to będzie taka naj, chyba najgłupsza śmierć w Minecrafcie. Napiszcie, jaki jest najgłupszy sposób od śmierci. Właśnie, zapomniałbym. Były też ciekawe slash głupie... Mm, o, szkoda, dobra, zabijmy. Yy, głupie, no... O, ciekawe, czy ja go zabiję, czy on nie. Głupie... O, czemu nie mogę się... Nie mogę się wysłać, bo on mnie bije. Gin, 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 gin. Fuck, chyba ja zginę. Fuck, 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 gin. Gin, beboku. Fuck, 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 fuck. Nice, widzieliście to pół serca. Nie wiem, jak to zrobiłem. <laughs> Masakra. Dobra, teraz zaraz pewnie spadnę z pół blok, z pół klocka i <laughs> zabiję się. O, boję się teraz. Dobra, ale te najgłupsze, najśmieszniejsze wyzwania pod ostatnim odcinkiem. Pierwsze wyzwanie, które zebrało ogólnie siedemdziesiąt pięć łapek lub więcej. Ja zrobiłem screena, jak było siedemdziesiąt pięć łapek w górę po dziewięciu minutach, więc sporo. To było wyzwanie Ban Challenge, czyli już czytam, wejdź na jakiś serwer i dostań bana na dziesięć minut. W dziesięć minut, przepraszam, w dziesięć minut. I to jest możliwe, nawet nie w dziesięć minut, z tego powodu, że ja mam bana na większości serwerów i nie dlatego, że... Okej, bij mnie. Okej. I ostatnia śmierć to dowolna. I nie dlatego, że, że po prostu coś psocę na tych serwerach, czy cheatuję, czy coś, tylko po prostu bardzo często mam tak, że wchodzę na jakiś serwer i patrzę na powód bana, podszywanie się. I tyle. Ogólnie co do serwerów, to jeżeli spotykacie mnie na jakimś serwerze Hamachi u Przemka czy u Marka czternaście, to nie, to nie jestem ja. Ja gram tylko na serwerach z reguły premium mm, i teraz pewnie też zapytacie, dlaczego tylko na premium, a nie na non-premium. Odpowiedź jest taka, że zwyczajnie nie znam serwerów, które są non-premium. I tyle. Naprawdę nie znam jakichś dobrych serwerów, które są non-premium, więc gram na premium. Dokładnie, więc możecie mnie spotkać na Hypixelu, HiveMC i I, i, i na my S G kropka p l. Na my S G kropka p l najczęściej, bo tam sobie ostro gram w S G. Mm, Remek chyba też tam z reguły gra. I tyle. Więc tam możecie mnie spotkać, tam jestem z reguły i tyle. No i jeszcze ostatnie, kolejne mm, ciekawe wyzwanie. Wyzwanie nefciaka, czyli zabij się w pięć sekund. Czas pięć sekund. E, tak, wyzwanie proste z tego powodu, że wystarczy wpisać, e, to znaczy to, to zależy od tego, jak szybko piszecie na klawiaturze. Po prostu wystarczy slash kill i... Okej, nie mam permisji, ale wystarczy tak wpisać i powinniście zginąć. I tyle. Dobrze, ja wam bardzo, bardzo dziękuję za to wyzwanie. Udało mi się je zrobić. Jest kolejne wyzwanie, które udało mi się zrobić. Ale to chyba dlatego, że było po prostu proste. Tak, więc jeżeli macie jakieś wyzwanie, to zapraszam was do komentarzy. Byłbym bardzo, bardzo wdzięczny, gdybyście mi to zaproponowali w komentarzu. I postaram się je wziąć. Oczywiście, jeżeli będzie dużo łapek i tak dalej, i tak dalej, jeżeli będzie mi odpowiadało. Więc tyle. Bardzo wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się spodobał, możecie zostawić kciuka w górę. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. Komentarz tak samo. I przede wszystkim napiszcie, czy chcecie więcej losowań z Humble Bundle. I tyle. No, więc powodzenia w losowaniu i trzymajcie się. I cześć! Aha, jeszcze jedna informacja. Miał, Hero, miał być Herobrine, ale mamy troszkę problemów z paczką Herobrine'a. Maras to naprawia i tak dalej. Myślę, że naprawi bardzo szybko i będziemy mogli od razu mucić w tego Herobrine'a. Więc przepraszam was, że teraz nie ma Herobrine, tylko challenge, ale Herobrine będzie jak najszybciej. No, więc tyle. Trzymajcie się i pa pa.